Może damy radę go wrzucić.
Zaraz.
Co, zmęczyłeś się?
Kręgosłup.
No to może jakaś dietka?
O, dogadał kocioł garnkowy.
<laughs> No trochę mniej mam, no uwierz mi.
To co, próbujemy go?
No można chyba spróbować, nie?
Dawaj, dawaj! I przed łeb, przed łeb, dawajcie do mnie. Ja go trzymam.
Mam nadzieję, że się nie wysypał.
A ja dzwonię do pana Rafała. Halo, panie Rafale, ja już tutaj worki załadowałem. Może pan podejść i zobaczyć ten. Dziękuję bardzo.
I co, idzie?
Idzie. Adaś, i tutaj, wszędzie, wiesz, panu trzeba posprzątać.
No. Dobrze.
Adaś, tu też wszędzie te.
Tak, tak, tylko po kolei, wiesz.
Dawaj.
A co, ja źle sprzątnąłem?
Odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku.
Jak sam nie zrobię,
Żeby się tak zawsze szybko wszystko robił.
Zobacz, nawet blaszki nie ma.
Panie Rafale, pan zobacz.
No bardzo ładnie.
jak sam ja nie zrobię, to nikt nie zrobi.
Dobry przykład idzie od góry, pamiętaj.